Witam serdecznie w dzisiejszym popołudniowym odcinku. Putin mięknie, a euro P L N sięga pięciu złotych. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji marcowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam i zaczynam. Putin mięknie, a euro P L N sięga pięciu złotych. Zobaczcie Państwo, jakie pojawiły się właśnie teraz, w momencie tego tworzenia tego wpisu, mniej więcej około godziny czternastej, jakie pojawiły się informacje dotyczące warunków, które Kreml sygnalizuje Ukrainie, żeby przystąpić do, do osiągnięcia pewnego rodzaju konsensusu, być może zawieszenia broni bądź też innych form deeskalacyjnych. Zobaczcie Państwo, to są najnowsze, najściś-, to są te propozycje, które się pojawiły za chwi-, chwilę, moment przed tworzeniem tego wpisu i co one oznaczają. Pamiętajcie Państwo, pamiętacie Państwo, dwa tygodnie temu, kiedy zaczynał się ten konflikt, to, to propozycje Kremla były takie, żeby denazyfikować Ukrainę, żeby defaszyzować, żeby pozbawić w ogóle Ukrainę tutaj terytorium, żeby doprowadzić do całkowitej e, zmiany politycznej na Ukrainie, tak żeby ona była całkowicie pod wpływem e, Kremla. A tutaj się teraz okazuje, e, Kreml sygnalizuje, że tutaj najważniejszym takim czynnikiem, który będzie sprzyjał temu, żeby doprowadzić do rozejmu, jest to, żeby Ukraińcy zdecydowali się w końcu doprowadzić do, o, do potwierdzenia, że Krym i Donieck i Ługańsk są rosyjskie oraz oczywiście takie, takie komponenty jak w-, zmiany w konstytucji ukraińskiej, być może sygnalizowane w ten sposób, e, wprowadzenie, e, do konstytucji możliwości regionalizacji i pewnego rodzaju tutaj, e, zmian związanych z, terytorial-, z, z, z terytoriami ukraińskimi. I oczywiście to, co jest najważniejsze, to to, że odpadają te wszystkie, e, czynniki, które miały doprowadzić do cał-, do całkowitego, całkowitej eliminacji Ukrainy z życia politycznego, tutaj z, e, z uczestnicza, uczestnictwa w stosunkach międzynarodowych. Więc, e, te czynniki, które dzisiaj zostały zaprezentowane, te nowe propozycje, moim zdaniem są sygnałem wielkiego zmiękczenia stanowiska rosyjskiego i oczywiście sygnalizują, e, parcie ku temu, żeby wkrótce doprowadzić do rozejmu, do jakiegoś zawieszenia broni, bądź też nawet do innych form deeskalacyjnych. Natomiast ten sygnał deeskalacyjny moim zdaniem będzie dzisiaj grany przez Wall Street i już w momencie te-, tworzenia tego wpisu jest, e, wykorzystywany przez popyt na ryzyko, żeby atakować, ale o tym powiem oczywiście w dalszej kolejności. Ale oczywiście to, że pojawiły się takie sygnały i, i oczywiście to, że o godzinie piętnastej mają rozpocząć, o godzinie piętnastej czasu warszawskiego mają rozpocząć się, e, negocjacje Kolejna runda roz-, rozmów między Ukrainą a Rosją będzie sprzyjała temu, żeby rynki dzisiaj w końcówce dnia grały pewnego rodzaju nadziejami na to, że ten konflikt może się wkrótce zakończyć. Pomimo tego, że pierwsza część dnia upływała pod znakiem wielkiej wyprzedaży, zwłaszcza w Europie, w obawie przed, de-, przed eskalacją konfliktu w takiej, w takiej formie, że Zachód miał tutaj według plotek doprowadzić do tego, żeby nałożyć kolejne sankcje na Europę, doprowadzić do odcięcia dostaw gazu i ropy naftowej e, z Rosji. Jeżeli te sankcje miały być e, wprowadzone w życie, to e, miałoby to oczywiście gigantyczne konsekwencje na rynkach finansowych i to tego się obawiały dzisiaj rynki w pierwszej części dnia, ale oczywiście to, co się pojawiło przed chwilą, będzie zmieniało obraz gry podczas dzisiejszej sesji i może mieć naprawdę spory wpływ na to, co się będzie działo w drugiej części sesji. Euro-złoty. Euro-złoty dzisiaj sięgnął poziomu pięciu. Oczywiście to jest historyczny, historycznie rekordowy poziom i będziemy oczywiście teraz obserwować, czy te napływające informacje czasem nie doprowadzą do zbicia kursu euro-złotego poniżej cztery dziewięćdziesiąt cztery, ponieważ jeżeli tak się stanie, to wtedy z technicznego punktu widzenia znacząca część inwestorów może uznać, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju tutaj grą na drugi szczyt, a te wybicie, które miało miejsce dzisiaj, to było tylko czyszczenie stop lossów i, e, jednak tutaj ta siła złotego raczej może być, e, cały czas obserwowana, jeżeli oczywiście te poziomy będą obronione, z powodu dodatkowo tego, że pojawiają się plotki i nawet analizy o tym, że stopy procentowe mogą pójść jutro w górę o więcej niż pięćdziesiąt punktów bazowych. Nawet bank P K O B P opublikował, e, przed chwilą taki raport, w którym oczekuje nawet stu punktów bazowych podwyżek stóp procentowych. Oczywiście taka skala nie była uwzględniona, nie była zdyskontowana i gdyby się pojawiła, miałaby też formę interwencji na rynku złotego. Dlatego jutrzejsza sesja jest kluczowa, zdecydowanie bardzo ważna. Będziemy czekać na decyzję R P P w sprawie stóp procentowych i na środowe słowa prezesa Glapińskiego, który także powinien się odnosić do tego, jak widzi teraz, e, siłę złotego względem polskiej gospodarki i czy dalej będzie tutaj naciskał na podwyżki stóp procentowych i oczywiście na to, żeby poprzez kanał walutowy tłumić, e, inflację. Jak będzie, oczywiście będziemy się temu bardzo bacznie przyglądać, natomiast ten czynnik geopolityczny teraz jest zdecydowanie ważniejszy, ponieważ cały czas twierdzę, że osłabienie złotego wynika z czynnika jednorazowego, czyli z wybuchu wojny. Gdyby nie ten konflikt, to złoty byłby zdecydowanie bardziej umocniony i widać to także, e, po zachowaniu fu-, e, forinta węgierskiego, który jest zdecydowanie bardziej przeceniany niż złoty i wynika to z tego, widzicie Państwo to ten wykres także w tle, jak bardzo teraz to właśnie węgierski forint jest narażony na spekulacyjne ataki przeciwko forintowi, przeciwko walucie krajowej, a nie złoty, z powodu tego, że to właśnie węgierski bank centralny ma najmniejsze rezerwy na to, żeby bronić złotego, a tutaj Narodowy Bank Polski wypracował w ostatnich latach naprawdę dość spore rezerwy, które pozwolą zdecydowanie więcej niż przez pół roku bronić tutaj naszego, naszej waluty w sytuacji, kiedy takim punktem odniesienia byłyby wartości importu, które są także szczególnie istotne dla tych inwestorów, którzy rzeczywiście lubią spekulować, dla wszystkich hedge fundów i tych dużych graczy, którzy lubią wykorzystywać takie sytuacje jak teraz do osiągania szybkich zysków. Gdy porównamy, jak zachowuje się rynek opcji tutaj na euro i dolar, na, i na euro złoty i na, na forincie, to widzimy, że zmienność jest teraz najwyższa od ponad jedenastu lat, więc no, można tą sytuację oznać, uznać jako kryzys. Jeszcze raz uważam, że jest to sytuacja one-off, czyli jedno, jednorazowe wydarzenie. Jeżeli tylko rzeczywiście doszłoby do pewnego porozumienia, do uzgodnienia rozejmu, nawet, bądź też nawet do kolejnych szczebli deeskalacji, czyli do pokoju, to spodziewałbym się, że w krótkim tempie złoty może się umocnić o dwadzieścia trzydzieści groszy, ponieważ to cały czas twierdzę, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok będzie ro-, rokiem złotego z powodu fundamentów, z powodu stóp procentowych. No i oczywiście to, że oczywiście to, co się teraz wydarzyło, będzie miało także bardzo pozytywny wpływ na y, swoiste przepływy finansowe, dodatkowe nawet z Unii Europejskiej, więc także ten czynnik moim zdaniem zwiększa swoją szansę na to, żeby był realizowany. Więc moim zdaniem, jeszcze raz podkreślam, uważam to, co się teraz dzieje na rynku złotego, jako ewenement, jako one-off, czyli wydarzenie jednorazowe, które jest idealnym takim miejscem do tego, żeby ci eksporterzy, którzy mają swoje przepływy finansowe, się zabezpieczali, ponieważ no, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że w końcówce, że w kolejnych miesiącach, kwartałach tego roku już nie będzie takich wysokich cen. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie. Analitycy geopolityczni sygnalizują, że Rosji nie stać na konflikt dłuższy niż czternaście dni, czyli mniej więcej do piątku powinniśmy mieć jakieś rozstrzygnięcie. Też osobiście skłaniam się ku takiej tezie. Będziemy oczywiście bardzo, bardzo intensywnie monitorować, co się będzie działo. I jeszcze raz przypominam, że w przyszłym tygodniu mamy F E D. To jest najważniejsze wydarzenie w tym, tygo-, w tym miesiącu dla wszystkich rynków finansowych na świecie. To także będzie miało bardzo duże znaczenie. Na, na co należy zwrócić także uwagę? Na wielką wyprzedaż polskich obligacji. Na rentowności cztery siedemdziesiąt zostało dzisiaj trafione. Widzicie Państwo, jak rozszerza się kolejna fala tutaj osłabienia polskich obligacji, ale oczywiście korelacja między zachowaniem złotego a polskimi obligacjami powinna być dość ścisła i będziemy także czekać na to, jaka będzie jutro decyzja o podwyżce stóp procentowych, co także będzie miało bardzo duże znaczenie dla polskich obligacji. Natomiast WIG dwadzieścia dzisiaj zachowuje się rewelacyjnie wprost. E, zapiera dech z powodu tego, że giełdy na, na całe, w całej Europie bardzo silnie spadają, a giełda papierów wartościowych w Warszawie wychodzi na plus. I jak to jest możliwe? Moim zdaniem z powodu tego, że tutaj giełdy papierów wartościowych na, w Europie, mając, ma, mając dodyskontowanie ryzyko wystąpienia odcięcia węglowodorów, gazu i ropy naftowej z Rosji, nie są na to przygotowane. Natomiast Polska dzięki bardzo przemyślanym decyzjom rządu pierwsze, pierwszego rządu Prawa i Sprawiedliwości dwa tysiące piątym dwa tysiące siódmym, która, gdzie podjęliśmy decyzję o tym, żeby budować gazoport. Teraz, kiedy jest budowany, e, kiedy jest budowany dodatkowo e, gazoport, e, gazociąg Baltic Pipe, sprawia, że Polska jest bardzo uniezależniona od pewnego rodzaju odcięć, kryzysów tutaj związanych z podażą gazu i ropy naftowej z, z kierunków rosyjskich, co pozwala nam na niezależność, na dywersyfikację i ta polska gospodarka nie byłaby aż tak bardzo negatywnie uderzona, gdyby rzeczywiście takie sankcje weszły w życie. A oczywiście Europa Zachodnia nie jest na, do tego przystosowana, stąd też indeksy giełdowe w Europie zaczęły tak bardzo mocno spadać, a polska giełda utrzymała się tak relatywnie dobrze i w momencie tworzenia tego wpisu jesteśmy nawet na plusach, więc moim zdaniem odporność warszawskich akcji jest no, wprost imponująca. Mi dzisiaj na pewno zaimponowała, ponieważ spodziewa-, spodziewałem się bardzo mocnych spadków indeksu WIG dwadzieścia, ale jesteśmy w momencie tego tworzenia tego wpisu na plusach i to jest naprawdę duży, duże zaskoczenie także dla mnie. Natomiast gdy popatrzymy na cały szeroki indeks M S C I e, krajów takich podobnych giełd jak Warszawa, to widać, że tutaj tendencja spadkowa ma cały czas miejsce, nic tutaj niewiele się zmienia. Tendencja spadkowa w średnim terminie jest utrzymana, a do najbliższych wsparć brakuje jeszcze sporo, więc tutaj cały reg-, cały region plus dodatkowo wszystkie inne giełdy papierów wartościowych tworzące ten indeks raczej powinny nastawiać się na dalsze spadki niż na wzrosty i myślę, że warto być tego tutaj świadomym. Natomiast kiedy już przejdziemy do samych surowców, to zobaczcie Państwo, jak te plotki, te sugestie wpłynęły dzisiaj na cenę gazu w Europie. Ona po prostu wybiła na nowe szczyty, na nowe historyczne maksima i rynek ewidentnie zaczął się tego obawiać. No i zobaczymy, co będzie tutaj dalej się działo, e, ponieważ no, ne, wrażliwość tutaj Europy na wszelkiego, wszelkiego rodzaju zmiany w podaży ropy naftowej i gazu oczywiście będą miały duży wpływ na całą gospodarkę, nie tylko oczywiście na inflację. Natomiast zapasy na tym kolejnym wykresie, widzicie Państwo, jakie są zapasy w Europie tego gazu. Na razie jesteśmy bardzo blisko poziomów ekstremalnie niskich, ale oczywiście jest to związane z cyklem ponieważ praktycznie każdego roku jest e, tak samo. Jeszcze Europa ma oczywiście dość sporo zapasu tego gazu, a zbliża się wiosna i aż takiego dużego zapotrzebowania to nie będzie. A sama ropa naftowa, jak widzicie Państwo, dzisiaj dynamicznie także rośnie. Natomiast te informacje, które teraz się pojawiają, sprawiają, że jest duża szansa na to, żebyśmy wrócili pod poziom sto dwadzieścia, tak żeby cała dzienna świeca miała długi górny cień, a to zachęcałoby do tego, żeby w najbliższym czasie e, przewidywać pewnego rodzaju próbę e, odwrócenia tych tendencji, które były napędzane oczywiście geopolityką, a nie fundamentami, ponieważ no, e, te czynniki jednorazowe, jak, jakim jest oczywiście wojna, oczywiście miało także, odcisnęło swoje piętno także tutaj na zachowaniu tych surowców, które zachowują się, jeszcze raz przypomnę, zdecydowanie wbrew temu, co się, jak powinny się zachowywać, ponieważ fala umocnienia amerykańskiego dolara, e, wieloletnia historia umocnienia e, albo słabości, albo siły amerykańskiego dolara to sugerowała, że w sytuacji, kiedy mamy dynamiczną falę umocnienia amerykańskiego dolara, to surowce powinny spadać, a teraz mamy sytuację odwrotną i to jest oczywiście e, i, i oczywiście geopolityka jest tym powodem, dlaczego ta statystyczna zależność obserwowana od wielu, wielu lat nie występuje w tym cyklu rynkowym, który teraz, w którym teraz jesteśmy. Zobaczcie także Państwo, jak bardzo silnie rośnie zmienność na rynku ropy naftowej i amerykańskich obligacji. To także sygnalizuje pewnego rodzaju niepewność i wrażliwość. Natomiast kiedy zobaczymy, jak zachowują się E T F-y, i które inwestują w złoto, to tutaj widać napełnianie tutaj swoich, swoich e, aktywów właśnie tym rodzajem e, metalu szlachetnego, więc rosną udziały złota w, w, w portfelach inwestorów i to bardzo dobrze widać na podstawie tego wykresu E T F-u i samego złota. To jest także dobra wiadomość. Natomiast należy także od, zauważyć bardzo silne spadki e, tych kontraktów na C O dwa, dynamiczne spadki. Być może będziemy świadkami w najbliższym czasie e, kontynuacji tej dynamicznej tendencji w sytuacji, jeżeli oczywiście Europa dochodziłaby do wniosków, że należy dywersyfikować, jeszcze bardziej zdywersyfikować swój miks energetyczny poprzez to, żeby na przykład e, cały czas utrzymywać energię atomową oraz e, węgiel jako paliwo tworzenia energii elektrycznej. Także no, przed nami bardzo kluczowe moim zdaniem tygodnie i miesiące, kiedy naprawdę trzeba będzie przewartościować wszystkie polityki, które, na których się dotychczas opierała struktura, a, którą obserwowaliśmy na rynkach finansowych, która także wpływała na, na to, co się działo w gospodarkach poszczególnych państw, a sam indeks e, surowcowy Bloomberga wybija się nawet górą z tego wieloletniego kanału wzrostowego, a to tylko sygnalizuje, że jesteśmy teraz w fazie paniki kupna Dwa lata temu była panika sprzedaży, teraz jest panika kupna, więc bardzo ciekawe, czy czasem nie jesteśmy w momencie przełomowym, kiedy będzie się odwracał trend na całym indeksie. Zobaczymy, oczywiście będzie to wszystko zależało od tego, jak potoczą się negocjacje między Ukrainą a Rosją. Jeszcze raz przypominam, zaczynają się o godzinie piętnastej czasu warszawskiego. Natomiast ten następny wykres, który pokazuje zachowanie ropy naftowej i indeksów giełdowych, sygnalizuje, że to właśnie to, że węglowodory, ceny węglowodorów tak mocno rosną, spycha dzisiaj indeksy giełdowe w dół. Indeks S and P będzie miał dzisiaj za zadanie co najmniej utrzymać się nad poziomem cztery tysiące trzysta punktów. Indeks DAX bar po, po bardzo niskim otwarciu i przetestowaniu okolic zniesienia pięćdziesiąt procent będzie miał za zadanie utworzyć świecę o białym korpusie. Natomiast no, byłoby idealnie, gdyby została zamknięta dzisiejsza luka, która jest także luką na wykresie tygodniowym. To także ma duże znaczenie dla indeksu giełdowego w tym wypadku. Natomiast co jest, co warto odnotować, to jeżeli dzisiaj indeksy giełdowe będą bardzo blisko swoich minimów tworzyły zamknięcia, no to będzie odfajkowana bessa na indeksach giełdowych, ponieważ w momencie tworzenia tego wpisu indeks DAX, F T S E czy też C A C czterdzieści spadają, niektóre indeksy poniżej dwudziestu procent od swoich szczytów, a niektóre indeksy zbliżają się do tego poziomu statystycznego bardzo istotnego, więc zobaczymy, gdzie, gdzie się to zamknie. Natomiast rośnie prawdopodobieństwo wejścia w bessę nawet giełdy niemieckiej, co naprawdę byłoby dość sporym zaskoczeniem, ponieważ no, pamiętajcie Państwo, jeszcze niedawno byliśmy na szczytach, na maksimach wszechczasów w Niemczech. No a gdy zobaczymy poprzez pryzmat innych szerokich rynków indeksów giełdowych, tutaj e, szeroki rynek Eurostoxx już przebija swoje e, przedpandemiczne maksima, to także jest sygnał słabości popytu na ryzyko, a same banki nurkują aż trzydzieści jeden procent. Dlaczego? Pomimo tego, że rynek nastawia się na podwyżki stóp procentowych? Ponieważ część europejskich banków, jak na przykład Raiffeisen, który ma największe odkrycie na Rosji i na Ukrainie, bardzo mocno tracą. Zobaczcie Państwo sobie na wykres Raiffeisena, jak te banki bardzo mocno teraz tracą na wartości. No i to jest powód tego, że one mają dużą ekspozycję na Rosję, na Ukrainę i na tamten region. Stąd też takie bardzo silne spadki indeksów związanych właśnie z sektorem bankowym w Europie. A obligacje i rynek amerykańskiego dolara, zobaczcie Państwo, jest na razie dość stabilny. Amerykański dolar cały czas spada. Mamy nawet poziomy jeden, poniżej jeden zero dziewięć, ale ca-, cały czas jesteśmy w rejonie przebiegu tej dwudziestodwuletniej potężnej linii trendu wzrostowego, która cały czas moim zdaniem pracuje i będziemy, e, obserwować, ponieważ każdy powrót nad poziom jeden zero dziewięć będzie oznaczało, że walka trwa o ten poziom, a to będzie zachętą do tego, żeby wywołać z tych poziomów większą, większy impuls wzrostowy na eurodolarze, czyli falę osłabienia amerykańskiego dolara, ale moim zdaniem do tego potrzeba deeskalacji oczywiście oraz decyzji, e, Fedu w sprawie stóp procentowych, więc moim zdaniem jeszcze jest mniej więcej tydzień presji na amerykańskiego dolara, a później może być, możemy być świadkami jakiegoś większego odreagowania na tym rynku. Natomiast wykres opcyjny sygnalizuje potężny, cały czas potężny popyt na to, żeby kupować amerykańskie dolary przez cały świat. Natomiast zbieżność i korelacja między zachowaniem funta brytyjskiego a amerykańskim dolarem sygnalizuje, że te, że te dwie waluty zachowują się mniej więcej podobnie. Natomiast jako że amerykański dolar jest walutą rezerwową, a funt brytyjski zdecydowanie mniej walutą rezerwową, sto lat temu był walutą rezerwową, to ta siła mierzona poprzez kabla jest, sygnalizuje presję raczej na amerykańskiego dolara niż na funta brytyjskiego. Warto sobie to monitorować, ale także jesteśmy tutaj blisko ciekawych potencjalnych wsparć. Na koniec oczywiście Bitcoin, który jeżeli dzisiaj zacznie rosnąć, to także ten, ta kryptowaluta zacznie wspierać popyt na ryzyko, więc równolegle do tego, co się dzieje od amerykańskiego dolara poprzez złotego, indeksy giełdowe i surowce, śledźmy także Bitcoina. Jeżeli będzie zbieżność wskazań, to moim zdaniem szansa na to, żeby początek nowego tygodnia znowu był, przepływał pod znakiem optymizmu, będzie zwiększona i nawet będzie dość spora. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji marcowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail tutaj poniżej. A będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami na temat tego, jak zamierzam modyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam. Życzę dzisiaj stopy zwrotu i miłego dnia.